Moi dziadkowie prowadzą pensjonat w górach, do którego dziś przyjeżdża bardzo wiele rodzin, w tym także moich znajomych, i odpoczywają w wakacje oraz w ferie. Ale ja ten budynek pamiętam jako surową bryłę z dzieciństwa, w której nic nie było, a teren dookoła był nieuporządkowany. Pamiętam z tamtego okresu, że bardzo lubiłem słuchać wszystkich tych opisów, co gdzie będzie i jak będzie wyglądało. We wszystko to wierzyłem, bo do głowy mi nie przyszło, że dziadkowie mogą mówić nieprawdę. W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi, że idzie przygotować nam miejsce. Mówi, wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Moi drodzy, wiara to nie tylko łykanie tego, co nam ktoś mówi, bo takie łykanie często może być naiwnością. Wiara to coś więcej. Wiara to relacja. To pewność serca, że ten, który mnie zapewnia, jest uczciwy. Taką pewność można mieć tylko wtedy, kiedy z kimś, kto mnie zapewnia, mam jakąś relację. Więc dzisiaj do tego zaprasza Ewangelia, do tego, by moja wiara weszła na poziom relacji, bym uwierzył Jezusowi. Tomasz, który przeżywa wątpliwości, mówi: Panie, dokąd Ty idziesz? Nie znamy tej drogi. Wtedy Jezus mówi: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Moi drodzy, postawmy sobie dzisiaj pytanie o to, czy wierzymy Jezusowi Chrystusowi.